Hej, tu Aitra, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w dwudziestym drugim odcinku poradnika do gry Anno. Dzisiaj awansule-, awansujemy kolejnych mieszkańców, tak, żeby mieć jeszcze więcej inżynierów. Wówczas odblokowuje nam się potrzeba na kawę oraz zajmiemy się produkcją zegarków kieszonkowych. Najpierw podnieśmy sobie tak, żeby mieć, e, żeby mieć tysiąc. Zobaczmy, czego im tu brakuje. Brakuje im dostępu do uniwersytetu. Musimy gdzieś go postawić tak, żeby...
Seductive charts bury my desk.
No, ciekawe, czy jak tu na przykład postawię, to czy złapię tamte budynki. Zobaczmy. Musimy chwilkę poczekać.
A competitor's island.
Jest. Dobrze, belki stalowe już mamy, więc możemy awansować dalej. To nam powinno zapewnić tysiąc mieszkańców. Widzimy, że automatycznie zaczyna mi się wypełniać kawa. No i pora się zabrać za zegarki kieszonkowe. Zobaczmy, jaki jest łańcuch produkcyjny. Potrzebuję tak, kopalnię piasku, potrzebuję hutę szkła, żeby mieć szkło, więc nie ma problemu, bo to na wyspie mam. Mogę jedynie zadbać o to, żeby było tego więcej, tak? Czyli postawmy jeszcze jedną, tak, jeszcze jedną, y, tutaj kopalnię piasku i dostawmy jeszcze jedną hutę szkła, żeby było tego więcej. Możemy gdzieś tu z tej strony jeszcze wcisnąć? Możemy, elegancko. I teraz zobaczcie, że potrzebuję, potrzebuję węgiel. Węgiel na tej wyspie mam, ale mam go bardzo mało, bo mam tylko jedne złoża węgla. Najprawdopodobniej skończy się to tak, że będę musiała węgiel dostarczać, y, z innej wyspy na tą wyspę, co nie stanowi jakiegoś problemu, ale potrzebuję kopalnię złota. Kopalnia złota jest jedynie w Nowym Świecie. Więc musimy się udać do Nowego Świata, tam, e, postawić kopalnię złota, złoto tutaj sprowadzać, a następnie produkować, e, tak, tutaj przywozimy rudę złota i tutaj produkujemy złoto. I mając szkło i mając już złoto, będziemy w stanie produkować zegarki kieszonkowe. Zobaczcie, że warsztat złotnika jest ulepszany przez elektryczność, czyli nie wymaga elektryczności, ale dzięki elektryczności ten zakład pracuje lepiej. Z kolei zegarki kieszonkowe wymagają, tak, już elektryczności, czyli tutaj potrzebuję elektryczności. Ok, to nam kauczuku brakuje, ale to musimy po prostu go więcej sprowadzać. Dobra, czyli musimy iść do Nowego Świata i popatrzeć, gdzie mamy kopalnię złota. Ok, zobaczmy, że na tej wyspie, na której produkujemy kauczuk i produkujemy kawę, jest pięć kopalni złota. I wybudujmy je wszystkie. Jeśli zadbaliście o to, żeby mieć drogę do kopalni, to bardzo dobrze. Jeśli nie, <clears throat> to będziecie musieli przeplanować parę rzeczy, żeby wasze kopalnie mogły teraz <clears throat> rozpocząć pracę. No i musimy poczekać, aż się pojawi ruda złota, żeby móc produkować yy, tak złoto w, now-, w Starym Świecie. Więc póki co czekamy. Korzystając z okazji, <clears throat> pokażę Wam, w jaki sposób działają ulepszone drogi. Robotnicy oferują Wam drogę brukowaną. E, oczywiście do tej drogi potrzebne są cegły. O tej drodze warto na pewnym etapie grze, e, gry pomyśleć, ponieważ e, ta droga ulepsza połączenia drogowe, w związku z tym macie szybszy transport, ale również zwiększa zasięg. Zobaczcie, tutaj mam dwie, e, tutaj mam dwie e, uprawy zboża i tutaj mam magazyn. I jak widzimy, te uprawy zboża nie sięgają do tego magazynu, więc postawmy tutaj zamiast zwykłej drogi ulepszoną. I zobaczcie, co się stało. Zwiększył się zasięg, tak, bo droga jest lepsza. W związku z tym te, te dwie uprawy zboża już zasięg do magazynu mają. Kiedy macie już dużo cegieł, to śmiało możecie drogi pozamieniać na te lepsze. Nie tylko drogi zamieniają się na lepsze, ale również mosty zmieniają się na lepsze. Tak, widzicie? Jest most kamienny zamiast drewnianego. Dzięki temu transport towarów na waszej wyspie będzie szybszy i będzie zwiększony zasięg różnych budynków, tak? Więc warto o tym na pewnym etapie pomyśleć. Ja sobie postawię mimo wszystko fabryki złota w zasięgu elektrowni, tak, żeby było to ulepszone.
Too many changes.
Do złoto będzie Wam potrzebne również do produkcji biżuterii w późniejszym czasie, więc dobrze, aby te fabryki były ulepszone. I potem zobaczcie, że zegarki kieszonkowe są potrzebne. Więc postawmy na razie tak, gdzieś o tutaj, postawimy sobie dwie fabryki złota, jedną fabrykę. Popatrzmy, gdzie nam ładnie wejdzie. Tu nam ładnie wejdzie.
Tak, i musimy poczekać teraz, aż złoto się pojawi, tak, rudy złota.
A marriage of earth and heaven.
Wówczas nam się tutaj zacznie wyprodukowywać złoto i zaczną się produkować zegarki kieszonkowe. Więc musimy poczekać, aż stateczek czarterowy tutaj dopłynie. Ok, zobaczcie, że złoto wreszcie dotarło do naszego starego świata.
I would long to get back.
I widzimy, że jest produkowane tak, z rudy złota i węgla jest produkowane złoto. I automatycznie ruszyła produkcja zegarków kieszonkowych.
Welcome to the manufactory.
Tak, tutaj czekamy cały czas na, na, na kauczuk, ale widzimy, że zegarki się produkują. Powinniśmy w takim razie zobaczyć za chwilkę, że potrzeba zegarków, o widzicie, powoli się zaspokaja. <clears throat> W związku z tym na zadowolenie naszych mieszkańców się zwiększa i będziemy dostawali więcej kasy. I jak widzimy, potrzeba zegarki jest już, jest już całkowicie zaspokojona, więc zobaczmy, co nam zostało dalej. Jeśli teraz podniesiemy mieszkańców do poziomu tysiąc siedemset pięćdziesiąt, odblokuje się zapotrzebowanie na elektryczność, czyli musi być elektrownia w zasięgu domków mieszkalnych.
Your people are starting to get sick.
Jednak zanim zaczniemy wstawiać więcej elektrowni na wyspie, musimy przyjrzeć się ilości ropy, jaką mamy. Tak? Z sześciu naszych tych pól naftowych spokojnie jesteśmy w stanie pozyskać ropę dla nawet dwóch elektrowni, więc nie ma problemu. Jednak zauważmy, że na naszych wyspach już więcej pól tutaj naftowych nie mamy, więc będziemy musieli przyjrzeć się, w jaki sposób pozyskiwać ropę z Nowego Świata, tak? Więc tym się w przyszłości musimy zająć. Ale zanim y, będziemy mogli to w ogóle zrobić, musimy wybudować nową stocznię, stocznię parowców i zacząć produkować nowe statki. I wśród nich między innymi będzie tankowiec, który pozwoli nam e, przewozić ropę ze Starego Świata do Nowego. Czyli następnym razem skupimy się na e, stoczni parowców, tak żeby ją wybudować, i skupimy się na tym, aby e, przynajmniej z jednej wyspy w Nowym Świecie dostarczać ropę do Starego Świata. Na dzisiaj to będzie wszystko. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Jeśli Wam się podobało, dajcie kciuka w górę, zasubskrybujcie mój kanał. Jeśli macie jakieś uwaga, uwagi, komentarze czy pytania, zostawiajcie je śmiało w komentarzu pod tym filmem. A tak życzę Wam przyjemnej gry z Anno i do usłyszenia następnym razem. Trzymajcie się, cześć!